Dziś niedziela, więc rano na polach membersi, więc nawet się tam nie pcham. A spałem dzisiaj w miejscowości Vinci. Tak, te Vinci, tylko nie miasto, gdzie kręcono ten film, ani tym bardziej, gdzie nie ukradziono obraz, ale miasto, gdzie urodził się Leonardo. I poszedłem sobie rano na spacer, a tutaj w mieście totalna festa. Jakiś bieg. I to wcale nie mały, bo właśnie wleciało chyba z 10 tysięcy osób. Pełno narodu. Właśnie tędy przebiegli. A ja idę sobie do centrum zobaczyć. Zobaczymy, po jakich uliczkach chodził król renesansu. Jestem na górnym mieście, czyli w starej fortecy rodu Guido, no Piazza de Guido. W tym budynku, czyli w starej warowni, mieści się Muzeum Vinci. Tutaj jego z tej strony to nie widać. Symboliczna i charakterystyczna postać. To, co mi się podoba w tych starych miastach włoskich, myślę, że w Polsce to jest raczej nie do pomyślenia. Inna sprawa, też tych zabytków mamy mało. To w tych starych miastach ludzie po prostu normalnie funkcjonują, normalnie idą. Idąc tutaj właśnie na stare miasto, na region tej baszty, szedłem równo z chłopem, który niósł sobie chleb i wchodził do tego budynku i sobie tu mieszka. Dom wygląda na jakieś 700 lat i oni to mają wszystko cały czas zamieszkałe. I ilekroć jeździłem właśnie po tych starych mieścinkach, to zawsze te domy, zawsze te stare budownictwo, wszystko to było zamieszkałe. Oczywiście na dole jakiś touristic Geschäft, a na górze ludzie normalnie sobie mieszkają. To są wszystko domy zamieszkałe. I fajnie to z jednej strony wygląda. Pamiętam, jak byłem w tym Punta Ala, to miejscowi podjeżdżali samochodami, jakimiś tam oczywiście maleńkimi, bo żadnymi wielkimi nie dało się dojechać. Podjeżdżali pod te domy, tak jak tutaj. 500 pod domem stoi. Podjeżdżali pod chałupki, a normalnie mieszkali w starych murach. Zanim pojadę dalej, poczekam sobie na te kółko biegaczy, ale w międzyczasie, schodząc z górki, Właśnie z tamtej. Wszedłem sobie do kościółka. Pokażę wam to na przebitkach. W kościele tym został ochrzczony Leonardo da Vinci. I co jest znamienite na fasadzie tego muru baptystów, muszę sprawdzić, co to znaczy baptysterium, jest tablica. Tablica jest po łacinie. Oczywiście zrobiłem sobie zdjęcie, teraz ją widzicie. I to właśnie dzięki czatowi GPT dowiedziałem się, że to nie tutaj się urodził, tylko tutaj jedynie został ochrzczony, a mieszkał we wsi, no bo byłoby to nielogicznie, żeby mieszkał, bo nie pochodził z rodu szlacheckiego, żeby mieszkał na tym zamku. Więc oczywiście tam też się wybiorę. No jest popołudniowy golf po rannych śladem Leonardo da Vinci. To mega to jest świetnie. No, mało tego, fajny domek klubowy w takim włoskim bordzie, ja nie wiem, domek może ma z 600 lat. Jakiś pola, to jest dramat. Dramat, naprawdę. Mega słaba jakościowo. Kosztuje 100 euro. U nas gdyby pole kosztowało 420 zł. To jest po prostu lincz na zarządzających. Tutaj są bardzo, bardzo te Włochy są super, ale jeśli chodzi o ich robotę, dramat.